Fotowoltaika. Jedni decydują się na nią z przyczyn ekonomicznych, inni ze względu na środowisko. Panele fotowoltaiczne stają się coraz popularniejsze i nie należą dziś do rzadkości. To właśnie nim poświęcimy dzisiejsze spotkanie. A na moje pytanie odpowie pan Paweł Czupajło, właściciel firmy zajmującej się właśnie instalacjami fotowol- fotowoltaicznymi. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Pawle, jakie możemy mieć korzyści z instalacji fotowoltaiki na naszym dachu lub na gruncie? Czego możemy się spodziewać po takim zakupie?
Korzyści finansowych, bo na tym nam zależy.
Mhm. Przede wszystkim.
Są klienci, którzy to przeliczają dosłownie jako inwestycję, która dziś dość szybko się zwraca, jakby patrząc na banki.
A szybko to jest?
Szybko to jest między cztery a pięć lat i instalacja się zwraca, ale klienci, którzy mają pieniądze w, na oszczędnościach, które są oprocentowane dzisiaj na poziomie czterech procent, a tutaj się zwraca na poziomie dziesięć do dwudziestu pięciu procent. Dlaczego taki rozstrzał między dziesięć a dwadzieścia pięć? Bo prawo się po prostu zmieniło, ale możemy powiedzieć, że do dwudziestu pięciu procent rocznie zwraca się taka instalacja.
Jeżeli mielibyśmy to jakoś w skali miesiąca, w skali roku, tak przełożyć na realne finanse, realne pieniądze, czy macie Państwo jakieś takie wyliczenia, ile byśmy zapłacili bez tej fotowoltaiki, a ile zapłacimy mając fotowoltaikę na przykład dla domu takiego standardowego sto ileś tam metrów?
Dzisiaj domki jednorodzinne biorą około czterystu do sześciuset kilowatogodzin. Koszt takiej dzisiaj ilości kilowatogodzin to jest na poziomie sześciuset do siedmiuset złotych. Co drugi miesiąc, bo najczęstsze rozliczanie w taryfie G jedenaście jest, jest co dwa miesiące. Więc jeśli mamy na poziomie siedmiuset złotych rachunek, ten rachunek może spaść nam do poziomu trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych.
Mhm. Jak działają panele i czy to jest tak, że ten dzień zawsze musi być słoneczny, czy niekoniecznie? Czy może być trochę chmurek, żeby, żebyśmy mieli po prostu korzyść z tych paneli?
Dzisiaj w czasie tego nagrywania jest pochmurno.
Mhm.
I instalacja działa między trzydzieści pięć a czterdzieści procent swoich możliwości. Budynek najczęściej wyliczany jest w czasie przed montażem w taki sposób, iż by zaopatrzyć go w kilowatogodziny na cały rok. Jest to najczęstsza instalacja, jest to między siedem a dziesięć kilowatów na takim budynku jednorodzinnym. E, czyli można by było powiedzieć, że jeśli mamy siedem kilowatów, a trzydzieści procent, to produkujemy na poziomie trzech kilowatów w tej chwili, czyli moc takiej instalacji. Budynek nie pobiera trzech kilowatów w tym momencie rzeczywistym.
Mamy nadwyżkę.
Mamy nadwyżkę, która od, i wychodzi nam do sieci. Ta nadwyżka. I ta nadwyżka jest odkładana, była kiedyś, a w tej chwili płacona. Zakład energetyczny płaci nam za, za odłożoną energię. No w tej chwili jest to na poziomie czterdziestu groszy za jedną kilowatogodzinę. No i jeszcze całkiem niedawno prosumenci byli inaczej rozliczani. Rozliczani byli magazynami energii, czyli kumulowaliśmy energię sobie na późniejszy czas do odzyskania. Było to rozliczenie chyba prostsze niż dzisiaj, dla klienta bardziej zrozumiałe, a dzisiaj po prostu zakład energetyczny nas rozlicza finansowo.
Czy instalując panele fotowoltaiczne jesteśmy zatem w stanie przez cały rok czerpać z nich korzyść i w całości mm, zapewnić prąd dla swojego gospodarstwa domowego? Takie, czy takie sytuacje są raczej niemożliwe?
Jesteśmy na dzień dzisiejszy w stanie zaopatrzyć budynek w energię elektryczną bez większego problemu, ale bardziej finansową tą część, dlatego że no, nie działamy zimą, nie działamy nocą, więc jeśli instalacja fotowoltaiczna nie pracuje nocą, nie pracuje w tej największe e, pochmurne dni, o właśnie tak chciałem powiedzieć, czyli ten grudzień i styczeń, można by było powiedzieć, listopad jest jeszcze słabym takim miesiącem, może trzy miesiące w roku instalacja praktycznie rzecz biorąc nie działa.
Te najbardziej pochmurne miesiące. Mhm.
Ale resztę miesięcy instalacja jest w stanie zaopatrzyć nas w ciągu dnia na tyle, by energia zużywana w domu na bieżąco była za darmo.
I nadal powinno się to opłacać.
I nadal się to opłaca, nie powinno, ale nadal się opłaca.
<laughs> Ale się opłaca. To teraz przejdźmy do samego zakupu instalacji takich paneli. Kiedy się najlepiej na to decydować? W momencie, kiedy ten dom dopiero stawiamy, jeszcze nie mieszkamy w domu, czy w budynku, w którym już kilka lat sobie mieszkamy i po prostu zdecydowaliśmy się na panele fotowoltaiczne? Kiedy jest słowem lepiej?
No oczywiście, że w budynku budowanym. Dlatego, że budynek, który już stoi, zawsze są jakieś napotka- napotykane problemy z tytułu przeprowadzenia przewodów w odpowiedni sposób, w odpowiedni sposób na dachu zamontowania go, też konstrukcji, później paneli, a w odpowiednim miejscu zamontowanie falownika. A jeśli budynek się buduje, nie mamy tynków, no to te przewody można poprowadzić pod tynkami niewidocznie, nie trzeba używać nie wiadomo jakich materiałów, by ukryć w jakikolwiek sposób te przewody.
Jest łatwiej w ogóle prowadzić te przewody, więc jak najbardziej budynek nowy ma możliwości większe, ale co nie przekreśla budynków, które, które są już istnieją. Zresztą dziewięćdziesiąt dziewięć procent instalacji fotowoltaicznych montuje się na budynkach istniejących.
A jak to wtedy wygląda w praktyce? Rozbieramy pół dachu? <laughs>
No czasami tak się zdarza.
Oj.
Czasami się tak zdarza, że trzeba rozebrać pół dachu. Jeśli chcemy zamontować poprawnie instalację fotowoltaiczną, no to musimy poznać konstrukcję. Jest trudno poznać konstrukcję na blachach, no bo wtedy musimy odkryć trochę tego dachu, żeby wiedzieć, co się pod tą konstrukcją, gdzie ta konstrukcja jest rozmieszczona, w jaki sposób. Na dachówkach troszeczkę jest prościej z tytułu tego, że możemy podsunąć dachówki do góry i łatwiej nam jest się dostać do konstrukcji po prostu. Ale tak czy inaczej zawsze ingerujemy w budynek.
Mhm. Ale nie jest to niemożliwe. Mhm.
Jest to jak najbardziej.
Mówimy cały czas o dachu, ale panele fotowoltaiczne możemy też zamontować przy gruncie. I teraz chciałabym, żeby Pan powiedział o zaletach i wadach obu rozwiązań.
Oba rozwiązania są poprawne i dobre, lecz w budynkach istniejących, e, jeśli są możliwości dachowe, to moja firma e, zawsze wykonujemy to na dachu. Dlatego, że grunt dziś, może nawet jeśli ktoś nie ma pomysłu na ten grunt na dziś, to nie wiemy, co będzie za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat, bo instalacja jest tyle czasu używana. Minimum. W związku z tym proponujemy zawsze dach, ale są takie dachy, które no, niestety nie mogą być użyte. Są źle z wystawą południowo-zachodnią, zachodnią, w związku z tym nie wystawimy, nie, nie położymy tam instalacji.
Nie opłaca nam się po prostu.
Nie opłaca nam się. Tak jest. I wtedy musimy szukać gruntu. Ale to też się zdarza bardzo często, to tak, że nawet gruntu nie znajdziemy. W związku z tym budynek też może być nie nadający się do zamontowania instalacji fotowoltaicznej. To jest też nieruchomość, nie, nie możemy w niej zamontować instalacji fotowoltaicznej.
A jak wygląda sytuacja z blokami? Bo jakiś czas temu internet obiegło zdjęcie, gdzie mieszkańcy jednego z bloków w Polsce zrzucili się na instalację fotowoltaiczną. Czy panu się takie sytuacje zdarzały, że przychodzili mieszkańcy bloku i chcieli sobie taką instalację zamontować, czy to oni indywidualnie, czy to w porozumieniu z sąsiadami?
Coraz częściej. Coraz częściej rozmawiamy ze wspólnotami, bo to są najczęściej nasi klienci i montowaliśmy już niejednokrotnie na budynkach blokowych czy też zwartych na dachach. Dużym kosztem tego budynku jest ciepła woda użytkowa. I tą energię możemy wykorzystać do zagrzania ciepłej wody użytkowej najczęściej. I mamy tutaj nawet w Koszalinie kilka takich inwestycji, gdzie obsługujemy tak naprawdę tylko ciepłą wodę użytkową. I budynek zaoszczędza na poziomie sześćdziesiąt procent na ciepłej wodzie użytkowej w ciągu całego roku. Więc oszczędności są dość wymierne.
Czy nie jest to już rzadkość, nie jest to...
Nie jest to już rzadkość.
Mhm.
Teraz są zresztą dotacje do, dla wspólnot w tym momencie.
No tak. Ile czasu, ile nerwów musimy poświęcić, żeby sobie instalację fotowoltaiczną założyć? Jak wygląda mm, cały proces od momentu, kiedy przyjdziemy do firmy, powiemy, że jesteśmy zainteresowani, do momentu, aż e, te panele będą nam produkować prąd?
W naszej firmie klient musi być tylko zdecydowany. Jeśli się zdecyduje, podpisze umowę, tak naprawdę dając nam e, e, możliwości na, na, na to, by klientowi za niego załatwić wszystkie dokumenty, to my takie, to my takie dokumenty za niego załatwimy. Czyli dostajemy oświadczenia klienta i w tym momencie my za klienta załatwiamy wszystko. Łącznie z zakładem energetycznym, odbiorem przez zakład energetyczny, naszym montażem. Tak naprawdę klient nie jest zaangażowany w żaden proces yy, montażu.
Nerwy oszczędzone, a jak to wygląda czasowo?
Nerwy oszczędzone. U nas w firmie na poziomie dwóch do trzech miesięcy trzeba czekać na instalację fotowoltaiczną.
Mhm. Sam proces montażu, ile, ile dni taki montaż zajmuje?
Dwa dni najczęściej zajmuje taki montaż, czyli od momentu się pojawienia naszej ekipy na budowie do zakończenia instalacji na poziomie, na poziomie dwóch dni.
Mhm. Jesteśmy już szczęśliwym posiadaczem paneli fotowoltaicznych. Co dalej? Jak o nie dbać? Ile uwagi będą od nas wymagały?
Tak naprawdę nie musimy się już martwić o tą instalację fotowoltaiczną. Czasami powinniśmy zwrócić uwagę na falownik, czy pracuje, czy nie, bo jest to urządzenie, które ma prawo się zepsuć, więc, więc jak najbardziej musimy gdzieś tam przechodząc i kątem spojrzeć, czy pracuje, czy nie. Ale też są aplikacje w telefonach, zerknąć, czy, czy pracuje ten, ten falownik, czy nie, ile wyprodukował każdego dnia. Mamy klientów, którzy prowadzą naprawdę dość szczegółowe statystyki i wiedzą dużo więcej niż my o statystykach produkcji fotowoltaiki z jego dachu. Ale tak naprawdę tylko tyle. Co jakiś czas można umyć instalację fotowoltaiczną.
O, jak to zrobić?
Raz na dwa, raz na trzy lata.
<laughs>
No, pomysły klienci mają różne, lecz nie powinni tego robić, co wymyślą sobie. Dlatego, by umyć instalację fotowoltaiczną, trzeba mieć odpowiedni sprzęt, bo woda musi być zmiękczona, to po pierwsze, i odpowiedniej grubości włos szczotki myjącej musi być na tyle miękki, ale i też, też twardy, by nie porysować modułu fotowoltaicznego.
Rozumiem, że lepiej tego nie robić na własną rękę.
Nie powinno się robić takich rzeczy samemu, a my przy okazji, myjąc instalację fotowoltaiczną, sprawdzamy stan techniczny tej instalacji, bo też musimy wiedzieć, że instalacja fotowoltaiczna jest na zewnątrz. W związku z tym są tam gryzonie, są łasice, są no, różne zwierzątka, ptaki, które mają prawo również zrobić dla okablowania różne złe rzeczy dla tego, dla tej instalacji.
No tak. A jak wygląda żywotność takich paneli? Po ilu latach należy się spodziewać, że one po prostu będą wymagały wymiany?
W naszej firmie bardzo mocno zwracamy uwagę na e, jakość modułów. Nas to najbardziej interesuje. Tak jak już pani redaktor wcześniej mówiłem, zajmujemy się tym jedenaście lat. W związku z tym od samego początku jesteśmy nastawieni na jakość. I moduły, które my proponujemy, mają trzydziestoletnią gwarancję, ale dwie trzydziestoletnie gwarancje, czyli na sam produkt również jest trzydzieści lat, bo najczęściej gwarancje w modułach są między dwanaście a piętnaście lat przyznawane przez producentów. My montujemy najczęściej moduły szkło, szkło tak zwane, i one mają przedłużone gwarancje. Więc trzydzieści lat bez problemu powinniśmy produkować prąd na swoim dachu o spadku trzynastu procent spadku produkcji po trzydziestu latach.
Czyli dość długo.
Tak.
Um, I jeszcze na koniec może taka ciekawostka, bo tak jak pan powiedział, jesteście państwo na rynku jedenaście lat, jesteście najstarszą firmą w Koszalinie.
Tak jest.
To jak sytuacja wyglądała jedenaście lat temu, jak wygląda dziś, jeżeli chodzi o popularność fotowoltaiki wśród mieszkańców?
Popularności wtedy nie było żadnej, bo wtedy to my wprowadzaliśmy to na rynek tak naprawdę w Koszalinie. E, większość ludzi nie potrafiło wymówić fotowoltaika. W internecie, w Google'ach, wpisując po polsku fotowoltaika, nie było takiego stwierdzenia czy takiego hasła. W związku z tym było trudno, bo pierwszy nasz montaż jednego roku był jeden. Jedną sztukę zamontowaliśmy w pierwszym roku naszej działalności. Ale co roku to się zwiększało i po dwóch latach montowaliśmy już na poziomie trzystu instalacji rocznie. Dzisiaj jest ich około tysiąca instalacji w ciągu roku i oczywiście, że jest dzisiaj prościej, ale też jest dużo większa konkurencja, dużo więcej jest, dużo, klient ma dużo więcej problemu z wybraniem instalacji, dlatego że klienci zwracają dość mocno uwagę na cenę, a nie powinni zawsze tym się kierować. Dlatego, że cena nie jest bardzo mocno.
Cena w parze z jakością.
Niestety w tym przypadku bardzo mocno. Są klienci, którzy nawet sami montują instalacje fotowoltaiczne, czego nie powinni na pewno robić, bo tracą wszystkie gwarancje, co zamontowali. E, oczywiście oszczędzamy jakieś pieniądze, ale czy one są warte przy pełnej puli wydanych pieniążków? Ja uważam, że nie. Jest dużo zagrożeń e, pożarowych, jest dużo zagrożeń e, technicznych dla budynku, e, więc raczej bym sam tego nie montował.
No i przypomnijmy, że są też dofinansowania, z których warto skorzystać.
Tak jest. Są dzisiaj dofinansowania na poziomie sześciu tysięcy złotych e, od instalacji.
Mhm.
W związku z tym e, warto jak, najbra- jak najbardziej dzisiaj już z tego korzystać.
Mhm. I tu już po szczegóły odsyłamy do internetu. A panu dzisiaj e, dziękuję za spotkanie, za wszystkie rady.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
A z Państwem widzimy się za dwa tygodnie. Do zobaczenia.